Cześć, to Armani, witajcie na kanale Anigames. Nagrywa się, nagrywa się. Ja już tyle razy próbowałem to nagrywać, że to jest masakra. Ale no... Chyba w końcu ogarnąłem moje problemy. Chyba. Podczas tego czasu, co nie nagrywałem, doszedłem do jednej, jednej fajnej konkluzji. Przydałoby się zrobić jednak to front marszałka. Będzie to lepsze. Wyrzucenie tych piętnastu dywizji, bo ja ten, tymi desantami to ja tak nic nie zrobię. E, na wszelki wypadek dodaj go do tego rozkazu. I dodaj tylko to, ok. Czołgi ogarnęły, że już tam nie są. No i dobra, można z nimi dalej się bawić. W sumie. O Jezu, co teraz robiłem? Eee, propaganda. W sumie mam dość sporo decyzji, więc może się to przydać. A i też dywizję zacznę szkolić. Tak z sześć takich. Nie, coś mi się wydało. Eee, z sześć takich i... Jezu, nie, to jednak nie. Eee, produkcję muszę sobie ogarnąć, żeby więcej zainwestować w to. Zejść trochę liczbą stąd. I zainwestować więcej jeszcze w to. Okej. Mm, dobra. Jak nasz przemysł wygląda nie aż tak źle. Okej. Może dokopiemy się akurat do tego desantu. E, lotnictwo? Okej. Lotnictwo to może przydzielę sobie do samochod-, samochod-, czołgów. Będzie nawet lepsze. O, dobra, nasze dywizje tu już są, to więc tu się szybko przebijemy. No, po nich, po nich. Okej. Okay. Wydostaliśmy ich stąd. Przedzieliliśmy Hiszpanię na dwa. Niestety tego nie podbiję, bo Gibraltaru nie mam. Nie zbyt dużych supportów, żeby zejść z tego kocioł. Chociaż sobie można zawsze spróbować. Najważniejsze, żeby ten, ten desant utrzymali, bo jakbym się połączył z tym desantem, mogło nawet fajnie wyjść. E, sto pięćdziesiąt cztery dni za dużo.
Eee, to bada, na razie to zostawię. Tu mam doktrynkę badaną. Chyba linia produkcyjna się zwiększy. No, to się może przydać u mnie. Eee, dokopmy się do tego desantu. Będą dzięki temu mieli zaopatrzenia. A widzę, że próbują uciekać. Albo coś w tym rodzaju. Kurczę, odcięli mnie tutaj. Ach. Chyba na razie poczekam. Ty wejść tutaj. Czołgu zniszczymy, bo my tu mamy ładnie. Ale to mi pasuje nawet. Manilia. Jest. A, dobra. Filipiny upadają, ciekawe. Myślałem, że to było zawsze... Aha, bo to jest puppet już, okej. Nie, myślałem, że jest to większe zawsze. Jakiegoś dziwnego przeświadczenia wychodziłem, że to jest większe. E, dobra. Tu trzymamy. Widzę, że tego desantu chyba nie utrzymają. Tak, nie utrzymają. Czemu ja mam minusy? Czemu mam brak zaopatrzenia? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dlatego się... Dobra, zapomniałem, że boty są jednak bez mózgu. E, poszerz ten wyłom razem z nim. Co jest? Okej, dobra, jest. Okej, mogę w tym czasie stąd uciekać. To pomóż tutaj. Trzymaj. Zdobądź Walen... Walen... Walencję? Trzeba... O kurczę. Ojoj, to będzie ciekawe bardzo. No i to tak powinno być szybciej przed nimi. I chyba tymi dywizjami stąd ucieknę. Ten buścik, jak z tego co pamiętam, jest bardzo fajny. Chyba ucieknę sobie po prostu do Afryki to stąd. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, jest, uciekamy. I się po prostu od drugiej strony tam wejdziemy. Nie, Phantom mi stąd ucieknij. Czy ucieknij. Usuń, bo to będzie nieopłacalne. Mm, ty tutaj, ten nie ma organizacji tego łup, to jest kawaleria, to też będzie łatwe. Na razie to zostaw. W sumie dobrze, że to atakujesz. Eee, co tu jeszcze? Czołgi są już w Afryce, które się uzupełnią. Niech lecą tutaj.
Co myślisz, że ten patent zrobili? Jak przez tą całą Saharę przechodzą. E, szybko tutaj. Co ty robisz? Tutaj idziesz. No to lepiej służy go. Będziesz musiał mniej prowincji zabezpieczać. Okej, okej, okej. Czemu ci się załamuje ofensywa? To jest kawaleria. No dobra, na razie przestań. Nie no. Dość ciekawy jest ten fakt w sumie. Tu jest populiści, to są demokraci, to są socjalkonserwatyści. To jeszcze jest Sardynia, która jest market liberalizm. Dość osobliwy sojusz. Szkoda, że nie mogę dwóch Sycylii przyjąć. Aha, dobra, zapomniałem, że kolor mi myli się do ich flagi. Zawsze. Eee, co by tu jeszcze przypuszować? Jesteście, nie jeszcze idziecie, Jezu, to pół godziny tam szli, okej. Tu, tu oni obstawiają. W sumie jak nie zabezpieczyli, to idź. Tylko podtrzymaj. Leć do Bilbao, tak naprawdę. Okej, trzymamy, możesz przestać puszować. I teraz nagle będą chcieli uciekać do portu, to możesz go przepuszować w tym czasie. Teraz zrób atak z wielu kierunków. Szybko spróbuj go wypuszować stąd. Dostaną jeszcze karę za bycie ten w okrążeniu. Eee, dobra. Oni tam idą, to dobrze. Atakuj, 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 atakuj. Dostajesz na to po prostu atak. To jest bardzo ważne. Nie, to stój. Nie atakuj z tej strony. Wybroń się najpierw od tego czołgu. To jest średni? Średni chyba. Ja, to będzie średni. Mm. Mm, dwie fabryki doszły, to mi tutaj dorzuć i później w samoloty. Nie widzę, że te chwilowe samoloty nie mają co robić. E, trzymać ich. E, puszczę razem z nim. Dobra, elegancko. Jestem w kociołku.
Hmm. Jakaś Kolumbia? Aha, tutaj mi to nagle zaczęli się buntować. Ciekawe. No, jestem ciekawy, kto wygra tak naprawdę. Czy będzie jeszcze między nimi wojna? Nie wiedziałem, żeby jeszcze robili takich paktów nigdy chyba. Przyjmę. Bohemia nie, dzięki. A Polska enziguje się na razie. Ale widzę, że długo się nie utrzyma. No, mogli dołączyć do nas. No dobra, to teraz... To zaraz zginie. Czołgi zawsze mniej. O, widzę, że oni chcą tu zrobić kociołek. Okej. Okay. To, mi to wizję widzę już. Nie, nie, to, to, to niech leci tutaj. Dobra, niech tutaj lecą te czołgi. No bo oni to są odcięci, e no. Nie, nie będę tego ruszał lepiej, bo jeszcze mnie tam przetną. No, zatrzymaj się. Czołgi niech tam puszują. Jestem tak w fajnym dużym kociołku, ale fajnie. Dostawać karę za zaopatrzenie. Nie, to ich trzymaj. Leć szybko tutaj gdzieś. O nie, tutaj stoisz. Okej. Takie błędne koło nie zdążyliśmy przepuszować, okej. Okej. Czołg daj force attack. Etiopia, Somalii wypowiada wojnę. No Etiopia ma niby większe szanse na wygraną. To jest na półtora... Dobra, to raczej wygrają. Hmm. Okej. Ciekawie się tu dzieje. Eee, nie daj mu uciec. Hmm, chociaż w sumie nie wiem, czy na siłę się opłaca pchać. Leć lepiej stąd. Dawaj tutaj szybko i tu jeszcze dopchnij. Zdążysz, zdążysz przed nimi, okej. Mm, teraz powinni dostawać braki zaopatrzenia. Powinni przynajmniej, że, że ten. Yy, Familii nie, nie chcę.
Okej. A, Walonia, dobra, to jest to, tak? Flanders, tak. Chyba są. Nie wiem, według mnie obydwa powinny być... Widzę, że cisza na froncie, jak często to bywa. Eee... Tutaj, tutaj można ich szybko dopchać, bo widzę, że oni chcą jakoś się przepuszować. Ja są już karę za ten, za bycie w okrążeniu, widzę. Tych trzeba trochę przytrzymać. A tym już się chyba będzie skończyło zaopatrzenie, okej. Eee, to już w ogóle nagrywam. Nie, dopiero jeszcze dziesięć minut przynajmniej mogę nagrywać, okej. Eee, też nie, dobra, okej, się przyda. Do Ukrainy niechętnie, ale przyjmę sprzęt. Tylko, że to jest sprzęt wsparcia, w którym mam wieczne problemy teraz. W sumie to zawsze mam z tym sprzętem wsparcia problemy. Czym nie gram w sumie. Eee, dobra. Trochę ich pada. U, widzę, że tu próbuję się przepuszować. Przez moją się dywizję nie dostaną, ale przez nich tak. Nie, zobaczyłem, dalej nie będą mieli, okej. Nasi będą trzymać to. Powiem, czy karę za coś? Jeszcze nie. Zatrzymać się. No niby wsparcia takiego nie mogłem dostać jak powietrznego zaopatrzenia. Po prostu trzeba czekać. Mm, to możesz domknąć. Yy, Okej, tutaj szybko. Przepuszuj, bo widzę, że on ma mało zaopatrzenia. Okej, ciekawe. Mm. Szybko zaatakuj. Kurczę. To jest najgorsze, że przeze mnie się nie przebija, ale przebije się przez mojego sojusznika.
Aha, dobra, okej. Już mi się chyba nie, jeszcze nie domował. Mi się podoba. Za bardzo. Ty możesz zdążyć puszować, ty też. Ty też. Ci dalej mają pełne zaopatrzenie, dalej zastanawiam się jak, ale okej. Raczej z duchów tego nie mają. Może, że mają jeszcze. Eee... Nie mają momentów supply. Może, że mają ten... Masę solu, tak. Chyba tam są jakieś buściki do... Doktryny nie wiadomo w ogóle. Pięknie. Eee... Tak, są to. Gdzieś tu powinno być jeszcze więcej tych boostów. No przy takiej ilości już powinien się przepchać. No dobra, trzeba będzie próbować. W końcu tutaj mają dość sporo zaopatrzenia, o dziwo. Jak nie mają być kary za to, że są okrążeni. Chyba teraz dopiero mają. E, zaprzestać tej ofensywy. Pójdźmy od rzek. Stąd będziemy prowadzić to. Eee, nie by było wypchnąć ich z tego portu. Bardzo fajnie by było ich wypchnąć. O, jak fajnie.